Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym Wybrańcem. Szydzili z Niego i żołnierze, podchodzili do Niego i podawali Mu ocet, mówiąc: jeśli Ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad Nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc sam siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem naszą słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, postaram się pokazać coś, co jest dość trudne. Ufam, że to się uda. Mam nadzieję, że będziecie śledzić tok myślenia i złapiecie ten klucz sprawy. Będę się starał to wyjaśnić w sposób jak najbardziej klarowny i przystępny. <clears throat> Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Wszechświat po łacinie jest nazywany uniwersum. Natomiast po grecku kosmos. Kosmos to jest coś, co jest uporządkowanego. W przeciwieństwie do czego? Do chaosu. Chaos to jest coś, co jest nieuporządkowane, a kosmos to jest coś, co Pan Bóg przez mocą swego słowa niech się stanie, wprowadził porządek. Od tego słowa myślę, że większość z Was już wie, między innymi od tego słowa pochodzi określenie kosmetyk. Kosmetyk to jest coś, co wprowadza harmonię na obliczu. Jeśli ktoś aplikuje sobie coś tam, jakieś tam serum czy jakieś inne rzeczy wymyślone, żeby powstrzymać nieubłagalny ząb czasu. Otóż ten kosmos, czyli ten świat stworzony przez Pana Boga, myślę, że najbardziej on jest uporządkowany. Widać to w perspektywie, kiedy wchodzi się w rzeczywistość, której nie dotknęła ludzka ręka. Na przykład weźmy w tonie oceanu, bądź w miejscach, gdzie ten człowiek nie dotarł ze swoim niszczycielskim działaniem wynikającym z grzechu pierworodnego, to jest tam ład i skład. Tam jest pełna harmonia, tam wszystko ze sobą gra.
I to jest kosmos w pojęciu makro. Ale ja nie chcę tego dotykać w pojęciu makro, tylko chcę powiedzieć o kosmosie w pojęciu mikro. Mikrokosmosem jest każdy z nas. Każdy z nas jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże. W każdym z nas jest świątynia Ducha Świętego i siódma komnata, kędy się król przechadza. O tym mówi święta Teresa z Avila w twierdzy wewnętrznej. Życie wewnętrzne polega na tym, że dusza nieśmiertelna, czyli rozum, pamięć i wola, która jest w każdym z nas, zmierza ku swojemu centrum, żeby połączyć się z tym, który jest w naszym środku, w siódmej komnacie, kędy się ów król wszechświata przechadza. Więc mamy króla wszechświata, który jest poza nami, czyli jest, może ktoś pamięta, jak to się nazywa, jak nas przekracza, to jest jaki? No dobrze, transcendentny. I jest Bóg, który jest w nas, który jest immanentny. To warto się nauczyć, tak, proszę Państwa, no bo to jest takie określenie, które ja zrozumiałem dopiero jak byłem na trzecim roku w seminarium, a tak jest, przyszedł biskup do przedszkola i tamte dzieci błogosławił i mówił do nich: pamiętajcie dzieci, że Bóg jest transcendentny i immanentny. Co to jest mniej więcej strzelanie na wysokości górnych piszczałek organowych. Więc ja to tłumaczę, żebyście wiedzieli, że Pan Bóg jest w tym makrokosmosie, tak? Ale również jest w mikrokosmosie. Tylko wic polega na tym, że ponieważ człowiek ma wolną wolę, może Pana Boga z tego mikrokosmosu wyprosić. I wtedy, kiedy wyprasza Pana Boga ze swojego mikrokosmosu, wtedy siłą rzeczy wprowadza, zamiast kosmosu, wprowadza chaos. Na tym polega właśnie grzech. Że grzech jest działaniem przeciwko woli Pana Boga, jest jakimś wyborem, decyzją, która jest wbrew Panu Bogu. W związku z powyższym to wprowadza taki czy inny zamęt w środku i później on interferuje, czyli rozprzestrzenia się na zewnątrz. Osoba, która jest zaburzona, swoim zaburzeniem zaburza rzeczywistość, w której żyje. Jest to jasne? Czy ja to klaruję w miarę? Dobrze? Wszyscy rozumieją, co mówię? Dobrze, okej. Teraz uwaga. Ponieważ Pan Bóg nas stworzył z miłości, jest również w tej miłości zawarty pewien myk, który jest niesłychanie trudny, a mianowicie jest nasza wolna wola. Pan Bóg nie traktuje nas jak niewolników, których chce za ciupasem i łańcuchem przyprowadzić do siebie, tak jak ja was tu nie traktuję na trzynastce, że wy przychodzicie z własnej woli. Tu was nikt nie przymuszał, a tu jest was ciżba luda. Nikt was tutaj ciupasem nie ciągnął. Każdy przyszedł z własnej woli. Zgadza się? No, tak? Czy ktoś kazał, przekazał wam tu ciągnę karę, mandat dostaniesz, jak nie przyjdziesz?
No chyba nie. W większości, ale jak nie 100%. Na tym polega wolna wola, że ty wybierasz, że jest niedziela, idziesz, dzisiaj decydowałeś, że przyjdziesz na trzynastkę. To jest właśnie akt woli wolnej, kiedy ty podejmujesz decyzję ku Panu Bogu. Żeby było jasne, że nie podejmujesz decyzji ku księdzu Jarkowi, bo przychodzisz do księdza Jarka, bo tu do mnie nikt nie przychodzi, żeby było jasne, klaruję to jasno, że przychodzimy do Pana Boga, do Pana Jezusa, do Słowa Bożego i do Eucharystii. Żeby tylko nie mylić tych pojęć. Więc przyszliśmy z wolnej woli i tak nas Pan Bóg traktuje. I pozwala nam również, że kiedy my w naszych decyzjach i w naszych wyborach rozeznajemy, czasami rozeznajemy, poddawani jesteśmy pokusom i niejednokrotnie dokonujemy wyborów, które są niezgodne z wolą Bożą i dokonujemy po prostu spustoszenia, czyli chaosu w mikrokosmosie. Żeby móc w ten mikrokosmos w sobie wprowadzić, trzeba przede wszystkim Pana Boga uznać jako suwerena, czyli za króla. Jezus Chrystus, Król Wszechświata. Wszechświata, czyli kosmosu w wersji makro i wszechświata w wersji mikro. I kiedy ja uznaję Pana Jezusa jako najwyższego suwerena i tego, którym ja chcę z Nim współpracować w wolnej mojej woli, nie z musu i z niewolnictwa, tylko wiem, że On chce dla mnie najlepiej, wtedy im bardziej współpracuję, tym większy kosmos, czyli uporządek wprowadzam w swój mikroświat, czyli w mikrokosmos. Przejawem tego na przykład mikrokosmosu, tego uporządkowania będzie na przykład stan, w którym ty jesteś wyspowiadany, przyjmujesz Komunię Świętą i czy wy znacie, ci, którzy już są po pierwszej Komunii Świętej, czy wy znacie taki stan takiego pokoju? Czy ja się odwołuję do doświadczenia religijnego, duchowego. Czy wy macie takie doświadczenie chociaż raz, takiej klarowności, takiej przejrzystości, jakiejś takiej jasności, czegoś takiego, co w tobie uspokaja twoje wnętrze. Wiecie, o czym ja mówię? Znacie to doświadczenie? To jest właśnie mikrokosmos. To jest właśnie mikro, czyli to wewnętrzny porządek. I poprzez Komunię Świętą, ponieważ przyjmuję Pana Jezusa do siebie, czyli przyjmuję Jego w sobie, dokonuję wyboru Jego, świadomie bądź nieświadomie, jako Króla Wszechświata i wprowadzając Go do siebie poprzez to, że uznaję swoje grzechy, swoje nieporządki, swoje trudne wybory i wprowadzając Go, wprowadzam również w siebie. I to jest jakby jedna rzecz. Ale istotną rzeczą jest kwestia owej wolności. I to będzie dość trudne. Człowiek wolny to jest człowiek wyodrębniony. To jest człowiek, który zna siebie. To będzie trudne. Ale mam nadzieję, że tej wiedzy ta wiedza wam nie zaszkodzi. To jest człowiek, który zna siebie ze swoimi plusami i minusami. Potrafi panować nad swoimi emocjami, nad traumami, które przeżył, nad doświadczeniem historii i że nawet jeżeli go targa jakaś nerwa czy jakiś inny nieporządek, to przez swój rozum jest w stanie uporządkować swoje nieuporządkowane odruchy, zachowania, nawet grzechy.
Człowiek wyodrębniony to jest człowiek komunikujący się ze sobą i z tym, który jest we mną, czyli który się we mnie przechadza. Ja, będąc wolnym człowiekiem, czyli wyodrębnionym w swoim rozumie i w swojej woli, powoduje się jego działaniem, jego głosem, jego prowadzeniem, a nie głosem wszechświata, świata zewnętrznego. Człowiek, który nie jest wyodrębniony i który nie jest wolny, powoduje się światem zewnętrznym. Na przykład muszę się modnie ubrać, żeby mnie zaakceptowali. Albo muszę zrobić coś takiego, żeby inni mnie nie krytykowali. Proszę Państwa, jeszcze się taki nie narodził, żeby każdemu dogodził. Osoba wolna, osoba wyodrębniona to jest osoba, która potrafi podejmować decyzje takie, które niekoniecznie muszą iść z prądem głównym, czyli mainstreamem. Czyli innymi słowy, ja podejmuję decyzje, które niekoniecznie muszą się podobać, niekoniecznie muszą być, powiedziałbym, akceptowalne ogólnie, ale ja, ponieważ mam ze sobą się komunikuję i wewnętrznie czuję, że to jest dobre i to jest harmonijne i w związku z tym, który się ze mną przechadza, jest to jego wolą, podejmuję tę decyzję. Natomiast jeśli nie jestem człowiekiem wyodrębnionym i wolnym, nie komunikuję się ze sobą, podlegam fluktuacjom wynikającym z zewnętrznej presji. I tu pokażę Wam na konkretnym przykładzie Dawida, wspominanego w pierwszym czytaniu. Czy ten wywód jest na razie klarowny? Tak rozumiecie Państwo, o czym mówię? Dobrze. Otóż Dawid jest człowiekiem wyodrębnionym, jest człowiekiem wolnym. Pokażę Wam to na dwóch przykładach. On jest wolny dlatego, że on ma komunikację z Panem Bogiem ze względu na to, że kiedy został namaszczony przez Samuela, jak go wzięli z pastwiska, to było tych 7 synów Jessego i wywołali Dawida. I Samuel namaścił olejem i Duch Święty spoczął na Dawidzie. Dawid stał się człowiekiem Bożym. Czyli on na tym pastwisku, mimo że funkcjonował na pastwisku, to on z Panem Bogiem się komunikował. I kiedy dochodzi do sytuacji granicznej, która jest opisana bodajże w 16 rozdziale pierwszej księgi Samuela, i ona opowiada o dwóch zdarzeniach, a mianowicie pierwsze to jest takie, że Dawid jest posłany, jest wojna z Filistynami. Król Saul i bracia, starsi bracia Dawida walczą na polu walki. Są w obozie. Ojciec Dawida, Jesse, bierze go jako chłopaka młodego, najmłodszego, niepełnoletniego, mówi: idź do swoich braci i zanieś im, co im potrzeba. Dawid bierze prowiant i przybywa do obozu. Tam spotyka swoich starszych braci. I ci starsi bracia nie przyjmują go. Mówią, po coś tu przyszedł, pyszałku? Czego ty szukasz? Szukasz siebie. I jest cała taka, że tak powiem, cała tyrada ataku na niego, że on przyszedł Z woli Ojca chciał pomóc i nie dość na tym przychodzi kwestia związana z tym Goliatem. Szukają ten Goliat ich, to jest tak zwany harcownik, harcuje, czyli tam na tym polega harcowanie, że obrzuca tymi wyzwiskami tych Izraelitów, tam ci się trzęsą jak osiki. Nie ma ni żadnego mądrego i silnego, który by stawił czoła temu Goliatowi. I pojawia się Dawid. Młody chłopak, bez doświadczenia, bez żadnego rynsztunku wojennego, przyjada i on staje i mówi, ja stanę do walki z Goliatem. Żeby mógł coś takiego zrobić, musi być wyodrębniony. Ponieważ z jednej strony ma presję braci, którzy mówią, po coś tu przyszedł, idź sobie stąd. Ale on, ponieważ wewnętrznie czuje, że powinien to zrobić i ma komunikację ze sobą, przychodzi do Saula i mówi, Panie, ja podejmę tę walkę. Drugi element wyodrębnienia polega na tym, że ubierają go w ten rynsztunek ciężki wojenny. Czyli dają mu tam zbroję, dają mu ciężki miecz, dają mu tarczę. Dawid chodzi i mówi tak, Panie, jestem niesprawny, ja nie umiem się w tym poruszać. To jest, przekładając na nasze, czyli jeżeli teraz powinienem chodzić w spodniach w rurkach, to za chwilę będę musiał chodzić w spodniach, które na końcu mają ze 35 cm szerokości. Tak? Bo to musi, na tym to polega. No, jak chodzą w rurkach, to teraz trzeba mi powiedzieć, że teraz mają chodzić w glanach, czy jakichś takich wielkich, ogromnych, bo jak pojawią się w rurkach, to będzie kicha, bo nie będzie na modzie, tak? I teraz sytuacja jest, na tym to polega. To jest kwestia wyodrębnienia właśnie. Ja za przeproszeniem tniutniam, w jakich ja jestem spodniach, bo jeżeli mnie ktoś ocenia po tym, na jakich ja jestem spodniach, to ja dziękuję za taką ocenę. Dlaczego mogę tak powiedzieć? Dlatego, że ja znam swoją wartość i ze sobą się komunikuję. Mam mojego Pana, suwerena w sobie, z nim się komunikują i mnie za przeproszeniem no, lata obojętnym kalafiorem, czy ja zakładam czapkę fioletową, czy ja zakładam różową, czy ja jeszcze jakąś inną, bo co mi powiedzą, że ja przyszedłem w takiej czapce. A mnie to za przeproszeniem, no guzik obchodzi, co oni sobie powiedzą na temat tego, w jakiej jestem czapce. Bo to jest moja czapka i nic nikomu do tego. I ja się ze sobą komunikując, ja jestem wyodrębniony i wolny. Niech oni se gadają, co chcą. Mogą mi wywoływać presję, jaką chcą. Ale ponieważ wewnętrznie jestem skomunikowany i wyodrębniony i on jest moim suwerenem, więc dla mnie ważniejsze jest, czego on ode mnie oczekuje, a nie co ode mnie oczekuje jakieś idiotyzmy, które są za przeproszeniem lansowane i które są poddawane jako obowiązujący kanon. Rozumiemy to? Jesteście tego świadomi? Okej. O ile moda to jest jedna sprawa, a ty chodzi mi o to, że są rzeczy na przykład, które ty na przykład musisz podjąć decyzję. Na przykład jesteś szefem.
I jeśli jesteś niewyodrębniony, jeśli jesteś, nie masz skomunikowany, nie jesteś ze sobą, to będziesz nieustannie wchodził w manipulację i wikłał się, co o mnie powiedzą. A czasami szef musi podjąć decyzje, które są niepopularne. One w długiej fali mogą być dobre, ale w krótkiej perspektywie są trudne. W związku z powyższym będą utyskiwać. I teraz jak ja będę tylko uwiązany na tym, co o mnie mówią, że ja podjąłem taką decyzję, no to jest kicha, bo ty nigdy nie podejmiesz dobrej decyzji, bo ty ciągle będziesz uwikłany w tym, jaka jest presja z zewnątrz. Czyli ty będziesz cały czas w tym, powiedziałem, zewnętrznym układzie i jesteś wtedy pustostanem. Jest to klarowne to jest? Ustawiam dwie rzeczy. Pierwsza, bo to jest konfiguracja dwóch elementów. Pierwszy element to jest element duchowy, metafizyczny, w którym mówię o Panu Bogu, który jest w nas, czyli w tym mikrokosmosie. I drugi element to jest element psychologiczny. To jest element dotyczący emocji, dotyczący działań społecznych itd., itd. Im bardziej jesteś uwikłany w sobie i nieskomunikowany i niewolny, to ciągle będziesz cały czas w niewolnictwie, jeśli chodzi o to, co się będzie działo na zewnątrz, czyli będziesz cały czas pod wpływem tego głównego nurtu i nie będziesz człowiekiem, który potrafi podjąć autonomiczne decyzje. Jesteś niewolnikiem i pustostanem. I po to chodzi, i o to mi chodzi, że wchodząc w relację głęboką z Panem Jezusem, proszę Państwa, ja wiem, co mówię, bo to jest proces. To nie jest proste, bo my jesteśmy wychowani w różnych konfiguracjach kulturowych, z różnymi zranieniami, z różnymi traumami, z różnymi historiami. To nie jest proste, żeby było jasne. Ja to wiem, bo sam to przerabiam. W związku z powyższym mówię wam, że jest to pewien proces, który jeśli człowiek wie, a ja się dzielę swoją wiedzą i doświadczeniem z wami, że wiem o tym, że jeżeli ja przez kilkadziesiąt lat przeprowadzam to bardzo konsekwentnie, to kiedy zerknąłbym na gościa, który był 40 lat temu, to jest po prostu, to są dwie różne rzeczywistości. Moi znajomi, moi przyjaciele z klasy, oni cały czas szukają, jak my się spotykamy, to oni cały czas szukają tego Jarka, który był 20 lat, który był 40 lat temu. A ja 40 lat temu to miałem tak fiubziu w głowie, że to się po prostu w pale nie mieści. Ja się lubiłem zabawić i tak dalej. Nie będę wchodził w szczegóły, proszę Państwa. <clears throat> Będę się musiał z tym zewrzeć na sądzie jednostkowym. Natomiast kiedy oni oczekują ode mnie, że ja będę taki, jak byłem 40 lat temu, to to jest po prostu pomyłka.
Bo to są po prostu, ja tamtym facetem nie chcę mieć nic wspólnego. Dlaczego? Ale dlatego, że ja przeszedłem przez taki proces, kiedy znalazłem Pana Jezusa i uznałem Go jako swojego suwerena i doświadczyłem, że z tego faktu, że jest On moim suwerenem, mam pokój wewnętrzny, którego świat mi nie daje. W związku z powyższym, biorąc Go jako suwerena, przepracowuję całą masę różnych rzeczy, które mam do przepracowania, przepracowuję je i cały czas rozumem muszę pracować, że nawet kiedy pojawiają się jakieś reakcje, jakieś sytuacje, jakieś trudności wynikające z traumy, z doświadczeń trudnych, bolesnych, raniących i tak dalej, to ja nad nimi panuję. One nie panują nade mną, tylko ja nad nimi panuję. Ale mogę nad nimi zapanować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mam skonfigurowane te dwa elementy. Po pierwsze, w środku wiem, że mam suwerena, który mnie kocha, który za mnie oddał życie, który chce dla mnie jak najlepiej. I jeśli ja zrobię to, czego ode mnie on wymaga i czego w moim sumieniu on się domaga, to to będzie najlepsza rzecz, jaką mógłbym zrobić, nawet jeśli to się może nie podobać otoczeniu. Ja to mam bardzo mocno przemyślane, bo ja wiem o tym na przykład, jeśli chodzi o moje kapłaństwo. To jest najlepszą rzeczą, którą mogłem w życiu zrobić. To jest kompletnie w moim środowisku niezrozumiane. W ogóle. Jest cały czas mam wrażenie, że lepiej bym, gdybym pracował jako szambonurek niż jako ksiądz. I teraz co ja mam zrobić? Czy ja mam się ulec temu i iść jako szambonurek? Czy ja mam ulec temu, czy w wolności swojej, nawet jeśli się to nie podoba, bo jest krytykowane, bądź nieznane, bądź niezrozumiane, to ja powinienem stanąć tu i powiedzieć wam to, co mam do powiedzenia? Dali Bóg, tak to powinienem zrobić, nawet jeśli się to nie podoba. I tniutniam za przeproszeniem, co oni mówią. Bo robię to, co robię w sumieniu i uważam za właściwe, prawdziwe, transcendentne, autentyczne. Ale żeby można to było zrobić, trzeba być człowiekiem wolnym. A żeby być człowiekiem wolnym, trzeba być człowiekiem wyodrębnionym. W wolności rozumu i woli. Z Nim, który jest królem wszechświata. Ogólnie, który wprowadza tę harmonię i w mikrosferze, kiedy może wprowadzić harmonię w ciebie, o ile pozwolisz sobie na tę harmonię, żeby ci tę harmonię wprowadzał. Powiadam, jest to proces, to się nie dzieje od razu, to jest wieloletnia praca nad sobą, wieloletnia współpraca z łaską, ale warto, naprawdę warto zrobić to dla siebie i również dla wszystkich tych, którzy z wami żyją. Ponieważ im ty bardziej będziesz uporządkowany bądź uporządkowana, tym bardziej uporządkowany będzie twój świat rodzinny, społeczny, w twojej pracy, etc., etc. Amen.